To się Cage nazywa teraz, czy?
Chyba tak.
Yeah. No tak, no.
Widzicie te pieniądze? A to dawaj osobisty zakład nasz.
Szczerze.
Cześć, wykleci ekipa WK z tej strony i dzisiaj obstawiamy Fame MMA. Ile? 17. To już 17. edycja Fame MMA. Witamy w serii Chuja się znamy, ale się wypowiemy. Ale chciałem przypomnieć tutaj poprzednie typowanie.
O.
Tutaj chciałbym, żeby nawet został stworzony taki tribucik dla mnie, taki hołd. Ja zdecydowanie na
Tak.
No Wiejskiego.
Wiejskiego, no. Kurde, no ja bym jednak zmienił na Wiki. No ja bym na Gino Olda postawił.
Musi.
No i ja bym obstawił Adriana Polaka w tej walce. Kurczę, ja bym tutaj zaryzykował i postawił, bo jest fajny kurs na Mateusza. Dajmy Ferrariego i lećmy dalej. <laughs> Ale no nie, no obstawiamy Pasuta, nie.
A tu i tak.
Kurczę, no mi się wydaje, że ja jednak jakbym obstawiał, ja bym dał Dubiela, nie? Ponieważ moje typy poprzednio były takie, że nie trafiłem tylko jednej walki. Pomyliłem się tylko na Bandura, Alan Kwieciński. Tam postawiłem na Alanika, jednak miał szansę. Miał szansę. Walka była wyrównana.
No.
Powiedziałeś to tak wysokim tonem, że wiem, że nie wierzyłeś. Miał szansę.
Nie, no miał szansę. Było po walce widać, że miał szansę, ale no ale co, no
Miał szansę.
No nie wiem, ja chyba nigdy nie
Bandura był lepszy po prostu.
Był.
wyszedłem z połowy, że maksymalnie połowę miałem trafioną.
No.
To może owca kanał
Ładnie.
Ale to były takie typy, pamiętam, że potem jak sprawdzałem ten film, to ludzie komentowali dzień po gali, że trafiłem.
mógłbyś założyć.
Że to nie były takie właśnie oczywiste typy, ale nie podniecajmy się, bo teraz może być tak, że to jest loteria. To jest loteria dla osób pełnoletnich, hashtag, grajcie odpowiedzialnie.
Hashtag. Mastaż. Ej, ja dzisiaj obstawiam jak ty.
To zaraz. Nie no, nie można aż tak robić.
Ufam.
Dobra.
Ufam ci. Można. Przecież Kanu ma taki kanał, że ludzie typują jak on. Ja typuję jak ty.
Panowie, zanim... Więc tak, jak chcecie obstawiać, zakładacie nowe konto, wpisujecie kod ekipa WK i macie cashback do 200 zł w formie freebetu. A mówiąc po naszemu, obstawiacie 200 zł, nie weszło, nic się nie stało, cały czas jest to 200 i możecie postawić kolejny raz.
Nic się nie stało.
Jeżeli kolejny raz postawicie i wygracie, możecie wypłacić te środki na wasze konto. Bez zbędnego obrotu, bo już kurwa wypłaciliście. To Ponczu będzie obstawiał.
Nie mogę, bo challenge mam, że przez cały odcinek będę miał puszkę otwartą na głowie i nie wiem, czy będę w stanie operować myszką.
Gość.
No to musisz operować myszką z puszką na głowie, inaczej to nie challenge.
Kurwa.
Daj mu, daj mu.
Ale weź, bo mi spadnie zaraz i wyleje się wszystko.
Daj mu, daj mu.
I jeszcze przypominam o konkursiku Like, Comment, Sub. Możecie komentować wasze typy i jutro zostawimy komentarz pod komentarzem osoby, która wygra.
I dostaniecie coś od nas z WK Dzik.
Ogólnie tak, subskrybujecie, lajkujecie, komentujecie zawsze nasze filmy, a nagrody przyjdą cierpliwie, krok po kroczku,
Bezpiecznie jest to wszystko zrobić, nie?
codziennie, 5-10 lat i ta nagroda przyjdzie.
No.
Pamiętajcie, cierpliwy to i kamień ugotuje.
I pamiętajcie, nagroda jest w formie freebetu. <laughs>
Jak wygracie, to macie
Możecie nią obracać, patrzcie.
zwrot za zamówienie macie.
Przykładowo dostajecie od nas grzewkę, nie? I możecie nią obracać. <laughs> Dobra.
A w jakiej formie zgrzewka przychodzi?
W formie freebetu.
Kurwa.
No wtedy, bo darmowa, nie?
Do 200?
Tak, i wtedy normalnie macie te cztery, macie lot w dwie strony do Tybetu, nie?
Ej, nie ruszaj poduszką tego.
W dwie strony opłacone przez nas.
Ej, nie ruszaj, proszę, wypierdolę, proszę, to nie chcę, żeby tak się stało jeszcze.
Free Tybet.
Weź.
Uwolnij Tybet.
Chcę z tym obstawiać.
Bo tam jest dyktatura w Tybecie?
No weź.
<laughs>
Koniunktura chyba.
Koń rządzi.
W Tybecie jest koniunktura.
W Tybecie rządzi koń dyktator, ty.
Konie rządzą.
Król koń.
Jedzie na freebecie takim, nie?
Do 200 metrów.
<laughs> Jego auto nazywa się Freebet.
Tybet.
Tybet Freebet.
To taki rodzaj paliwa nowy będzie, freebet.
I co się dzieje, jak...
Niekończący się obrót paliwa. <laughs> Cashback paliwa, kurwa.
Dobra, jedziemy. Jesteśmy gotowi na obstawianie.
No ale lecimy.
Marcin Wrzosek kontra Piotr Szeliga.
Wrzosek 100%, ponieważ jest profesjonalnym fighterem.
Ale już przegrał jedną walkę z Freakiem.
A ja myślę, że tutaj może się coś sporo wydarzyć. A, K1, dobre.
K1. Mhm.
Z Szelim jest ta akcja, że jak trafi, może być koniec.
Ale ciężko.
Czy K1 to inna rękawica, bo ja nie wiem.
Ciężko Wrzoska jest tak trafić po prostu.
K1 duża rękawica.
Dużo, a.
Chyba że K1 w małych.
Jakby to było MMA, no to bym nasze ligę raczej tutaj stawiał, ale tu w K1 jest, więc...
No tak, nie, no jak są te większe rękawice, to nie.
Ta, no nie ma co tutaj ryzykować chyba.
Wrzosek, no.
Też bym postawił na Marcina Wrzoska, no.
No.
Ale ja jestem za Szelim w chuj.
Ale to nie o to było pytanie.
Wiem, ale tak mówię.
No.
Ja też, no.
Ja też kibicuję
W
Chociaż.
Szeliemu.
formie freebetu jestem za Szelim.
Ale dwóch panów lubię, więc tutaj po prostu liczę na dobre show.
O, to jest... Ja mam to samo, no.
O.
No.
Kurczę, ja na przykład i robimy dalej.
Liczę na dobre show. No po stronie Szeliego stoi tylko to uderzenie, którym może capnąć, nie?
Tak.
Ale Wrzosek jest tak już ułożony, że będzie widział to uderzenie z 9 metrów raczej, nie?
Tak, czyli z szerokości całego oktagonu.
Jak to powiedział ostatnio Łaszczyk, no.
Oktagon ma tyle pewnie metrów i z tej odległości będzie widział dobrze. Filipek kontra Robert Karaś.
Mhm.
Filipek nie jest faworytem.
Dziwne, no ja bym na Filipka postawił przez doświadczenie.
Ja myślałem, że będzie faworytem w ogóle.
Ja też racjonalnie, kurczę, bym raczej kasę stawiał na Filipka, bo Filipek już ma 5 walk, potrafi się bić, pokazał to.
Tak.
No dużo więcej na pewno doświadczenia
No.
Wiemy, że Karaś ma na pewno
ma.
Tak.
pojebaną etykę pracy i wydolność.
No ale czy 3 razy 3 minuty to będzie aż takie miało znaczenie?
K1 w sumie. No więc tutaj można na Roberta postawić, bo może katować.
A ma doświadczenie jakieś z walkami?
Presja, presja, do przodu, do przodu, bo tam jest taka taktyka chyba najczęściej stosowana u Szyszki, więc
Mhm.
Mhm. No tak, ale nie walczył nigdy i nie trenował, tak?
to co z tego?
No to znaczy, że Filipek w stójce powinien więcej widzieć.
Ale zobaczcie, no też ten bookmacher stawia, Karaś jest faworytem nie bez powodu, coś tam wiedzą, nie?
Coś tam wiedzą.
Coś tam wiedzą, coś tam widzieli jego treningi. Kurde, no ciężko, ciężko, no bo właśnie to, co Saker mówi, że wiemy, że no Karaś jest pojebany.
Albo na dystans pełen możemy postawić.
Tylko że to są sztuki walki, nie? To jest nowa dyscyplina dla niego.
Stawiamy?
No, jak to się przełoży po prostu, nie? Pytanie.
Co mówisz?
Chuj wie.
Stawiamy zamiast wygranej na kogoś to pełen dystans po prostu? Żeby nam wszedł, żeby wszedł kupon?
1,45.
No bo nokautu nie powinno być w ich zestawieniu.
Mhm. Mhm. No pełen dystans spoko obstawić.
Spoko, no.
No, ale co, i wy byście Karasia obstawiali?
Ja myślę, że Filipek wygra.
Ja też bym raczej na Filipka stawiał, nie? Kibicuję Karasiowi, no.
To chcesz Karasia?
Ja stawiam jako owca.
A nie, nie, ale bym obstawił Filipka, ale to nie jest tak, że Karasiowi nie kibicuję, nie?
No wiem, ale no my oddzielamy sferę uczuć od analizy naszej chujowej analizy.
No oddzielam emocje, oddzielam emocje.
Nasza chujowa analiza powinna być ponad sympatię teraz.
Na chłodno, na chłodno.
No to zostawiać to? Że pełen dystans?
Czyli jest ile? Trzech jest na Filipka?
Dwóch.
Dwóch? Nie, no Saker mówi, że jest za Filipkiem też.
Ja to co owca, no.
Ja też za Filipkiem.
To przegłosowane, no.
No to tak, stawiam bez tego.
A na jakby było to MMA, no to pewnie
Ale pełen dystans daj.
Nie można dwie na jednym kuponie, to i to?
No. No chyba tak.
chyba nie można, tak.
Karolek i Mandzio. Czy to jest anulowane?
Nie.
Jak to?
Nie jest.
Nie, jakieś były o kontuzji słuchy Mandzia.
Tak?
A, to nie wiem.
No, może jest.
No, ale w razie czego to Karolek, nie?
Mhm.
W tych kursach namieszałeś już tam. To nie można chyba.
Czemu jest tak na Karolka?
Nie można? No właśnie pytałem, czy można, czy nie.
To nie jest tak, że Mandzio jest kurwa o połowę większą istotą od niego?
Nie można. No.
To czemu jest tak?
No, że Mandzio jest chyba mniej skoordynowany, czy coś takiego.
Tak?
No.
O.
Mhm. No ja też bym tutaj zaufał bookmacherowi, nie?
No i te pogłoski o kontuzji.
No chyba musimy...
Nie ryzykowałbym na Mandziu, nie?
Bo ja, no to dziwi mnie to, ale no...
Ale pogłoski o kontuzji.
No coś tutaj jest. Na rzeczy.
No.
Czaro i Gimper.
No Gimper, nie?
Tak.
Tu 100%.
Kurczę.
Nie 100% dla mnie.
Tak.
W ogóle nie, dla mnie nie powinien być kurs 4,75. To
Ale to aż tak duży, no nie powinien być.
ja bym, jeżeli miałbym ryzykować do tej pory coś, żeby wygrać pieniądze, to bym na Czarka postawił. Z tego względu, że Gimper przegrał ostatnią walkę po prostu.
Mi się wydaje, że Czarek po prostu przegra doświadczeniem, stażem treningowym.
No.
Ale po stronie Czarka jest trener Szyszka. Myślę, że on fajnie weryfikuje te słabości zawodników typu okej, on widzi, że ma Czarek, nie wiem, krótszy staż, ale może tak ułożyć taktykę w oktagonie, że to nie będzie 4,75, to 1,12, nie?
No. Bo ja mówię o obstawianiu też, nie o sympatii, że dla mnie tu w obstawianiu jest pół na pół, ale tu można więcej zarobić.
No.
No.
Ale to ja bym nie zaryzykował na Czarka, kurczę, no.
Nie, no tu masz tylko 12 groszy.
No właśnie, a co można jeszcze tu obstawić?
To w ogóle nie obstawiajmy.
A można coś obstawić jeszcze?
To nie obstawiajmy tego w ogóle. No jak masz 12 groszy albo przegrać wszystko?
No.
Nie musimy, no.
To chyba nie ma co. Fajnie, że już tak poważniej podchodzimy do tych typowań
No.
Mhm.
niż kiedyś, co?
No.
Ale zobaczmy jeszcze.
Dorastamy.
Pełen dystans. Nie pełen. Ja bym nie pełen dał.
Nie, nie dawajmy tu nic w ogóle.
Trochę może zepsuć tu kupon, no.
Ale jest 28, a nie 12. Nie?
A weź kliknij to 1,12, to ile to pomnoży, to coś... Widzisz, coś tam dochodzi zawsze.
130 zł.
No to ja bym postawił na Gimpera na przykład.
Ponad zgrzewka
A jak...
Nie uważam, że jest 1 do 4, ale uważam, że jest
NRD.
A weź na 475 postaw Czarmagedona, kliknij ile nam zwiększy wygraną.
mocnym faworytem Gimper.
Yeah.
No tak, no.
Widzicie te pieniądze?
Kurde, ja nie wierzę w Czarka.
Kurczę, no nie
Ja mam
Ja też nie.
no.
coś takiego, że on trochę nie poszedł tam walczyć, tylko on poszedł tam.
No.
Taki ma vibe. Mam nadzieję, że się mylę, ale taki ma vibe.
Mi się
Dawaj Gimpera, będzie git.
wydaje, że to, że Czarek jest spokojną osobą, nie znaczy, że nie będzie chciał wygrać za wszelką cenę.
Dawaj Gimpera.
Ja też się z tym zgodzę.
Lecimy dalej.
No.
Mi się wydaje, że na pewno opór będzie większy niż 4,75, nie?
No.
Myślę, że możemy się zaskoczyć, nie? Że na przykład Gimper wygra, ale ledwo na przykład.
Oby.
Może tak być, nie?
No fajnie, na to liczę, nie? Ale mówię, no vibe Czarka jest, w sensie, no ja wiem, że on jest spokojny, ale nie chodzi mi o to, że on jest spokojny.
No.
Po prostu wygląda, jakby mu nie zależało.
Dobra, Waktoja.
Alter Boy i Waktoja.
No to ja bym tutaj Alterboya postawił, patrząc na materiały i na taką koordynację.
A on tłumaczył, czemu Alter Boy, bo totalnie nie kumam.
Kurczę. No, że Alterboy, że wchodzi ze swoim alterego do fejmu, że to nie jest Fabiański, tylko...
A to chodzi o alter ego, a nie, że ten od księdza ten typ, jak on się nazywa, ministrant.
Tak.
Bo Alter Boy to jest ministrant, nie?
Nie.
No chyba to jest tak, wiesz, później w razie czego, żeby mówić, że ja tam nie walczyłem, tylko moja postać, nie?
Nie.
No to już kumam.
Bezpieczna wersja, tak?
Właśnie ten ministrant mi się z dupy wydawał.
No ten...
Alter Boy jako alter ego rozumiem.
Ja tutaj Waka w ogóle nie kojarzę.
No, ja widziałem tylko tak po tym, jak oni się ruszają na tych materiałach, nie? Ale no Fabiański sprawia wrażenie, że jest bardziej taki utalentowany motorycznie.
Mhm.
Można powiedzieć, że wydaje mi się, że miał większy kontakt ze sportem gdzieś tam w przeszłości. Siłą rzeczy po prostu, wiesz, jakoś aktor też te role miał takie po prostu, nie?
Mhm. Mhm.
I kurczę, ta ręka jakoś tak fajnie mu wraca. W sensie, że on podobno dopiero zaczął, nie? Ale może coś, nie wiem, czy on mówił, bo akurat może przeoczyłem, jak był ten Cage, czy tam, to się Cage nazywa teraz, czy...
Mhm. Chyba tak.
No.
Kurwa, sorry.
O! No i koniec. No i koniec challenge'u.
Chciałem złapać, tak z głowy chciałem złapać. Chciałem zrobić, wiecie, taki trik, że kurwa, zatrzymamy na chwilę, bo ja tak się przymierzałem, mówię, dobra, zdjąć normalnie, czy zrobić trik, nie?
Kurwa, moje klapki, ja pierdolę.
Też chyba ten Fabiański u Izu trenuje na WCA, więc no kurczę, nie widzę tutaj sensu, żeby ryzykować na Waktoje naszymi pieniędzmi, nie?
Dobra, no nic nie ma już.
No. A Poncz, ten, co go nie znasz, Wak to ja, to ten z Wakanda Forever, aktor. Przegapisz.
Właśnie, że się nie domyśliłem po nazwie.
No.
Kurwa, nie wiem.
No nie, no te tarcze tak jakby coś tam robił kiedyś, kurczę, to
Ferrari.
Dobra, ostatnie.
wyglądało to.
Taki ruchomy jest ogólnie,
On nie, no,
Ferrari.
no.
że on nie ma tak, że to jest na przykład jego pierwsze, nie wiem, pierwszy miesiąc.
Ty widziałeś, tak?
Te tarcze?
Ty widziałeś tę tarczę?
Chodzi ci o Fabiańskiego tarczę.
Nie, owaka.
Walka tak.
No to ostatecznie ty mów, na kogo mam stawiać.
Na Alterboya.
Dobra.
Ale mówię, że Alterboy tarcze, że nie wyglądają jakby typowo pierwszy raz, pierwszy miesiąc był na sztukach, na zajęciach z MMA, nie?
Może do filmu właśnie.
No pewnie tak.
Lecimy dalej?
Ferrari.
No, dla mnie to jest najfajniejsza walka na tej gali Ferrari kontra Łaszczyk.
No.
Zobacz.
No, chyba dla mnie też tak.
1,45, 2,45.
Ciekawe to jest.
Łaszczyk, oglądałem sobie jego kilka walk, to już mówiłem, to jest MMA, tak.
To jest MMA.
Łaszczyk to jest gość, który waży tam 60 kilo, a jak się bije chyba to jeszcze poniżej 60 tam schodzi. Właśnie zobaczyłem sobie jego kilka walk i on jest na takim poziomie, on jest tak w ogóle ruchliwy i taką presję wytwarza w boksie, że on ma takie umiejętności, że mógłby, tak mi się wydaje, chuja się znam, ale tak też mówią ludzie z branży, że on by mógł śmiało rywalizować o tytuł mistrza świata w boksie swojej kategorii, nie?
Tam z Amerykanami się bić, z tym Tankiem Davisem i tak dalej, bo to jest chyba jego kategoria.
No.
Tylko że marketingowo nie przeszedł, tak?
Tylko
Tłumaczyłeś coś.
tak, tylko że właśnie nie może do tego dojść, bo tam wiadomo, marketing, nie?
No to bardzo dobry ruch, że przyszedł do fejmu, nie?
Bardzo dobry ruch.
No kurde, zajebiście, no.
Od razu marketing rośnie.
No i być może ta jego walka nadejdzie jakaś, nie?
Po tym.
O pas mistrza. Kurczę, bardzo ruchliwy. A na przykład chciałem jakościowo, chcę to wnieść coś tutaj, więc cofnijmy się do walki. Była walka na High League'u. Rekordzista kontra Hasan. Bardzo podobne zestawienie z tego względu, że Hasan był raczej od MMA, powiedzmy, od K1, a rekordzista był od boksu.
No ale miał mega przewagę warunków fizycznych.
Tylko że on miał przewagę, właśnie chciałem to powiedzieć, tylko że on miał przewagę warunków fizycznych i no i z tego względu ten boks tam on fajnie, ja tak myślałem właśnie, że no Hasan będzie miał z nim bardzo ciężko,
Mhm.
no bo wejście, odejście, te łapy miał długie, a tutaj sytuacja jest taka, że to Ferrari teraz jest większy niż Łaszczyk, nie jest cięższy niż Łaszczyk, nie wiem, czy będzie cięższy 20 kilo, może być cięższy 20 kilo,
Może być, no.
No.
a może być cięższy 15 kilo.
Sparowałeś z kimś 20 kilo cięższym?
No, bardzo, no jak, kurczę, no jakbyś walił worek, który jest po prostu przyklejony do ściany.
I co? Też mam takie odczucie, że za bardzo nie możesz zagrozić tej osobie 20 kilo cięższej. Tak się składa, że ja też zrobiłem mały research i zobaczyłem, że Kamil Łaszczyk w swojej wadze dużą mniejszość walk wygrał przez nokaut, większość na punkty w niskiej wadze, czyli nie ma nokautującego ciosu, a co dopiero znokautować osobę 20 kilo cięższą. Podejrzewam, że nawet jak Ferrari by dostał czysto na głowę, i tak zdąży go przewrócić.
A mi się wydaje właśnie, że on ma 40% chyba tych nokautów, to jest mało. Tam uznaje się, że jak jest gość, który jest nokautującym bokserem, to musi mieć przynajmniej 70% tych nokautów. Chyba jest taka zależność. To on ma 40, tylko
No, ale on ma taki procent w swojej wadze.
tak, w swojej wadze.
To z lżejszymi niż
No tak dużo.
Tak.
Ferrari walczy.
Ale to tutaj on ma taką szybkość uderzenia i precyzję, że wydaje mi się, że jest w stanie posadzić Ferrariego, żeby poszedł spać z tego względu, że ma taką precyzję, wystarczy szybkie uderzenie w szczękę i wydaje mi się, że jest w stanie to zrobić, tym bardziej w piąstkówce.
No, to ja tym mówię, że statystyki mówią, że nie jest.
Ale w boksie.
No, w boksie.
Statystyki mówią w boksie, gdzie bronisz się jak w boksie, gdzie możesz się zasłonić totalnie inaczej w tych rękawicach i rękawica jest bardziej miękka. Tutaj jest piąstkówka i no, więc ja to też rozkminiałem i tutaj uważam, że jest w stanie Łaszczyk znokautować Ferrariego, ale nie mówię, że to się stanie, bo zmierzałem do tego, że Ferrari ma tutaj naprawdę ma duże szanse i ja to też tak widzę, kurde, że nie wiem.
Ale też jest dużo więcej rund, więcej czystych ciosów. Okej. Nie, no jest, ale myślę, że mniejsza szansa.
Nie wiem, co bym tutaj obstawił, ale chciałem właśnie wypluć wszystko Nad czym się zastanawiałem, żebyśmy tutaj sobie teraz rozmawiali
Mm.
No.
i dalej podejmowali decyzję co do tej walki. Żeby ją dobrze obstawić.
No i ja właśnie spodziewałem się kursów wyrównanych, bo bardziej bym na Ferrariego stawiał, a jeżeli tu Ferrari jeszcze daje więcej zarobić, no to jeszcze mnie skłania bardziej na Ferrariego.
Mhm.
Tak, tak, no ja podobnie właśnie na Ferrariego.
I to jest MMA, jestem parter, nie?
No.
Więc my tylko omówiliśmy teraz stójkę, samą stójkę, a jeszcze teraz dodajmy do równania parter. No i się w ogóle robi tak nie wiadomo co, nie?
Tak. No nie ma żadnej dyskusji, że w parterze Łaszczyk nie ma szans. Dla mnie.
Ale chyba Ferrari nigdy nie walczył w parterze. Nie pamiętam, żeby on leżał w ogóle.
Ale wiesz, 20 kilo, no to jest... No weź się tarzaj ze sobą 20 kilo.
Ja rozumiem, ale...
Robur był ode mnie 10 kilo cięższy i to była mega przewaga.
Ale myślę, że w ogóle parteru nie ma co brać pod uwagę, bo Ferrari to jest typ, który po prostu wstanie. Że oni nie będą leżeć w ogóle.
No mi się wydaje, że powinien leżeć, bo to jest jego szansa na zwycięstwo i on dobrze o tym wie.
Mhm.
Powinien jak najbardziej leżeć na nim.
Nie umiem sobie wyobrazić, że Ferrari leży i robi coś w parterze.
No ale musi, nie? No,
Kurde, ale ciężka walka do obstawienia. Ty, Robur, powiedziałeś już Amadi, nie?
No, no.
A ty, Poncz?
no też.
No fajny jest kurs na tego Amadiego. Kurwa, ale jakoś ty, no. Ogólnie jakby Ferrari wygrał, to też by było takie, że ciekawie by było, jakby wygrał, co? Ciekawie by się czytało media dzień po, że Ferrari wygrał z gościem, co może być mistrzem świata w boksie, nie?
Mhm.
No to pojebana rzecz, nie? Ale
Ja tak na to już nie patrzę, że ktoś jest mistrzem świata w boksie i przegrywa tutaj, bo i warunki fizyczne, i specjalizacja, co innego.
no.
Właśnie już nie lubię tego porównywania, że jakiś mistrz świata przegrał z tym i z tym.
No tak.
To co innego w ogóle
No.
To wiesz, możesz wygrać w ping-ponga z mistrzem świata w golfie.
jest. Tak, no. To już porównywanie to nie jest dobre.
Mhm. Ja chyba na Łaszczyka bym dał.
Ja też.
No to rzućmy monetą.
Rzucamy monetą?
No. Orzeł czy reszka?
Dawaj puszką.
To co rzucać?
No.
Orzeł czy reszka?
No zobaczymy zaraz.
Robur, co chcesz?
Szczurek i Ferrari.
Orzeł.
Orzeł to Ferrari, szczurek to reszka.
No. No.
Orzeł.
Czyli Ferrari?
Ferrari, no.
No i dobra.
No i git.
Dobra, kolejna waleczka. Szeja kontra Vicky Aronieska. 1,40 jest dla Szei.
Znowu trudne, co? Czy nie?
No to nie jest takie oczywiste właśnie, no.
Nieoczywiste. Vicky ma już dwie walki za sobą.
Ja tutaj na siłę stawiam, na szeję.
Mhm.
No ale chyba ta siła, no.
No, też chyba bym postawił na Szeję, bo w parterze będzie ta walka, większość tych walk kobiet to się kończy w parterze, więc tutaj Szeja po prostu będzie kontrolować temat.
Ale siła i sprawna,
I ona też jest dynamiczna i sprawna, nie?
Tak.
no, to nie jest szybka, tak
Właśnie na tym Ninja widziałem. To
No.
samo jest, ona bardzo szybka jest.
nie jest tylko siła.
No.
Też bym szczerze dał, no.
No. No i fizycznie, no.
No chyba jednak to jest proste.
No.
Dobra.
Chyba.
Mikser Rafonix.
O kurczę, no to Rafona dajmy, no.
No Rafon, no.
Rafon, no.
Następna walka.
Jedziemy dalej.
Dlaczego Rafona?
Dawajcie box, co?
Ja bym miksera dał. Ktoś jeszcze miksera by dał?
Czemu? Ja miksera, no.
O.
No to rzucaj monetą, no.
No ja też miksera.
Ale dlaczego?
No to ty rzucaj teraz.
Ja rzucam?
No, my też orzeł. Znowu orzeł. Na miksera.
Reszka.
No kurwa, bo zobaczyłeś orła i zmieniłeś na reszkę.
No, ale kazałeś mi rzucać, to mogłeś ty rzucać.
I też przyszwindlowałeś moim zdaniem.
No.
Nie wierzę, że to taka
No
Ja miałem
wypadło.
dajcie nam Rafona.
monetę z dwoma orłami miałem.
Nie. Serio, a tak teraz
No dobrze, proszę.
serio byście chcieli ryzykować mikserem, bo to jednak kupon byśmy zaryzykowali, nie?
Dobrze się pokazał Spopa wtedy. Waleczny mikser był, tylko duża przewaga wagi była wtedy, on
No.
No.
przegrał. A z Rafonixem ma podobną wagę, więc... A Rafonix nie słynął z zacięcia do walki dłużej, ale on jakby...
Ale dłużej trenuję.
A skąd wiesz?
Rafonix szybko przegrywał, a mikser jednak nie chciał szybko.
No.
No nie przegrał tak dla mnie, wiesz, chujowo.
Dobra, to zróbmy tak, że jest jedno odwołanie. Jak chcecie wykorzystać to odwołanie teraz, to odwołajcie się i zmieńcie na miksera i
No.
Jak w tej grze wiedza to potęga.
wykorzystacie wasze odwołanie. No?
To zgłaszam odwołanie.
Zgłaszasz odwołanie?
No.
To ja też zgłaszam odwołanie.
No to zmieniajcie.
To straciliście dwa. No i git. A my mamy ciągle dwa.
No. No to teraz wy możecie decydować do końca.
Dobra, Michał Baron Boxdel kontra prezes Fen.
Przewagę Boxdel ma w kursach.
Kurczę, no Boxdel lepiej tak boksuje, stójkowo lepiej stoi, fajnie ma ten taki luz. Wydolnościowo myślę, że będzie podobnie, może trochę bardziej na korzyść Jóźwiaka, ale
A waga kto?
Tak basicowo się rusza ten Jóźwiak, nie?
no widać, że dopiero, że on był rugbystą i widać, że dopiero po prostu zaczyna, nie?
Mhm.
Gdyby pochodził trochę dłużej, na pewno by to wyglądało inaczej, bo ma takie, no ma długie te kończyny, jest taki, powiedzmy, fajniej by to mogło wyglądać, jak już by potrenował, nie?
No.
Aby czegoś Boxdel głupiego nie popełnił, nie upadł dziwnie i wiesz, zostanie
No.
Ta.
przygnieciony, nie będzie mógł się podnieść, to widzę, że jednak Boxdel tutaj
Ja też.
Chyba ta.
fajnie sobie powinien poradzić. I siłowo tak samo, jak złapie go za łeb tam, to może urwie, bo silne łapy ma Boxdel bardzo.
A macie coś takiego, że Paweł Jóźwiak jest taki dojebany bardziej i on może szybciej tlen stracić od Boxdela?
Jest coś takiego, dlatego ja powiedziałem, że nie ma dużej przewagi w tlenie.
Bo wydaje mi się, że na przykład może by zasypać ciosami czy coś w pierwszej rundzie, a że z każdym kolejną minutą Boxdel może zyskiwać przewagę.
Tylko to ja raczej patrzę na zasadzie, że tutaj nie ma czegoś takiego, że Jóźwiak jest lepiej tlenowo przygotowany, jak tam było w trailerach.
I w ogóle wygląda na to, że Boxdel serio trochę formę przykręcił.
Ale nie doszuk... No.
Ale widziałem chyba Jóźwiak na Najmana od razu się rzucił, nie?
No.
Ale to może jest taka taktyka po prostu na Najmana, nie?
No.
No, ale tam było widać, że on do...
Albo jak z Boxdelem tak będzie, to szybko może się spompować, jak tak wejdzie z Boxdelem.
No, Boxdel ma też już kilka walk. To jest w ogóle, wiesz, on Boxdel z Kubańczykiem walczył, wchodził do klatki z Casio.
On praktycznie zero stresu też wyjdzie, nie? Na swojej gali sobie wychodzi, wiadomo.
Tak.
Więc tutaj to ma olbrzymią przewagę, no.
Któraś już walka.
Było zobaczyć,
Boxdela, nie?
Musi być Boxdel, no.
jak tutaj Boxdel by rozjebał.
No. Ty, no i kurczę, i tutaj wszedł zamiennik, tak?
I ostatnia.
Za Tańculę wszedł Kwieciński.
Szkoda.
A, tańcula to kontuzja, tak?
Braveheart. Nie wiem, czemu Bravehearta nie ma, tylko Alan Kwieciński, no.
K1, dobra.
K1, no, Braveheart kontra Wiewiórka, nie? I teraz tak,
Czyli bez parteru.
bez parteru, no i faworyt jest Alan Kwieciński.
Bo to miał być o pas walka, nie?
Mhm.
A nie jest teraz.
Tak.
Szkoda.
Okej.
I ja bym tutaj, kurczę, tak na szybkości myślę sobie coś takiego, że też bym na Alana postawił z tego względu, że on wszystkie walki, które miał ostatnio, to miał z cięższymi, nie? I gdzieś tam na przykład tam Bandura podjechał, to on wolał się tam przewrócić, żeby go nie uszkodził i wznawiać, nie? Tutaj wydaje mi się, że Wiewiór w stójce w tym K1 nie jest na tyle takim zagrożeniem, żeby w końcu się nie przełamał Kwieciński, bo ma duże doświadczenie w tej stójce i po prostu no, kontrolował tą walkę, nie? I gdzieś tam bardziej zaryzykował. Tak to mi się układa, że no Wiewiór jest po prostu fizycznie podobny chyba.
No mi się wydaje, że Alan wygra na punkty,
Chyba podobny, no. No Wiewiór bez parteru ciężko będzie miał, nie?
ale Wiewiór myślę, że to
Ale na pewno...
Fajnie się pokaże.
zrobił sobie wyzwanie takie osobiste sobie zrobił, żeby pewnie w K1 też
No.
Ale powalczą.
zawalczyć, powalczyć.
On ma ten taki cyborgowy krok, kurwa, w stójce.
No i
No.
Fajnie będzie. Pyk, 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 pyk.
pamiętam, on fajnie w stójce taką presję robił, a Alan
No, tak idzie na ciebie ciągle, nie?
No.
właśnie jak ma presję, to też potrafi się zgubić, nie?
No.
No mi ciężko postawić jest tutaj.
Więc może być ciekawie, ale wydaje mi się, że Alan na punkty by wygrał.
Mhm, mhm.
No.
Ale też Wiewiór, przypomniało mi się jego słowa, że też sprogresował.
Ja myślę, że wiewiórka.
My pamiętamy jego stójkę, nie wiem, od walki pewnie, ja tak mam, jak walczył z Ferrarim, nie, to pamiętam.
Kroczek, kroczek.
Ale to już ile czasu minęło, nie?
<laughs> No i to.
No.
Kroczek, kroczek. I on tak pyk, pyk, pyk.
Dokładnie. Ale ile czasu już minęło?
No minęło w chuj, no.
Ile on mógł dołożyć do swojego bagażu umiejętności, nie? No.
No.
Kurde, ciężki temat, no.
Ciężki, no. To duże ryzyko dla mnie jest, żeby obstawiać w ogóle.
Mhm.
Ale czuję, że wiewiór.
Ja bym Alana dał.
Też bym dał Alana chyba, no. Alan.
A ty, Saker?
No ja też, Alan.
Kurczę, no tutaj już się pewnie no nie zacznie.
Wiewiór. No, tak.
Przegrałem.
Chyba że dam wiewióra i Bartek rzuca monetą.
Bo oni mają głos teraz.
Ej, czekajcie.
Ale wy macie głos teraz po naszych rzutach.
Niech zostanie Alan. Myślę, że to będzie odkupienie Bravehearta. I mamy, zobaczcie, postawiliśmy 300 zł i mamy do zgarnięcia 29 298 zł.
Jak na osoby, które chuja się znają, całkiem spora kwota.
Ty. Jak wejdzie, kurwa, ty dużo.
Dobra wygrana.
No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, nie?
Dobra wygrana. Może wejść.
Kurde, nie, co gale może mi się tak wydaje, ale teraz naprawdę mi się wydaje, że mam szansę, że dobrze obstawiłem.
No.
Chyba może wejść, co?
Będzie blisko na pewno.
Mi się wydaje, że tutaj zepsuje nam mikser.
Bardziej mi się wydaje, że teraz wejdzie niż w poprzednim.
No.
Mikser.
Mikser nam zepsuje i tutaj uważam, że...
A czemu mikser tak uważasz? A czemu mikser, nie doceniasz miksera?
No nie, że znaczy nie, racjonalnie podchodzę do tego, jest to za duże ryzyko według mnie, bo za mało mam danych, żeby tak zaryzykować w tym typie, jeżeli gramy serio.
No walczył z Popo.
Po prostu, nie? No, walczył z Popo, jednak Rafon więcej był razy w klatce, walczył z Golą i tak dalej, nie?
No ale ja kojarzę, że Rafonix bardzo szybko przegrywał, w sensie tak w 10 sekundach, nie?
Dobra, mam siarę na koniec.
To nam popsuje, mam tak czuję, kurde, no.
A to dawaj osobisty zakład nasz.
Myślę, że
Że co? No?
No, że wygra mikser.
No dobra.
O po prostu o przekonanie jakieś takie...
O przekonanie. Dobra, o hołd na kolejnym obstawianiu.
No, że będziemy...
Że będzie montażowy hołd na kolejnym obstawianiu.
Że szacunek, osoba przegrana musi
panowie...
No.
wyrażać głęboki, wielki szacunek osobie wygranej.
No. Przypomnę jeszcze o promocji. Ekipa WK Kod, jak się rejestrujecie, 200 zł cashbacku w postaci freebetu. Co to oznacza? Obstawiacie, nie wejdzie wam, nic się nie stało. Możecie obstawić za tą kwotę ponownie, bez obrotu. I teraz, jak wam wejdzie po raz kolejny, to możecie te środki wypłacić do was na konto. I pamiętajcie, grajcie odpowiedzialnie, ponieważ są to rzeczy zarezerwowane tylko dla pełnoletnich. I teraz możesz kwas.
Tak.
Koniec.
No nic, że ja za Rafonem, ale że mikser może namieszać. Na razie.